Coraz więcej Polaków rezygnuje. Obudzicie się z ręką w nocniku. Polacy odchodzą od ślubu kościelnego? Najnowsze badanie. Co trzeci Polak nie widzi potrzeby wchodzenia w sakramentalny związek małżeński, wynika z najnowszego badania. Według ekspertów oraz organizatorów ankiety, na spadek liczby małżeństw w Polsce wpływają nie tylko czynniki ekonomiczne, ale też sytuacja epidemiczna. Małżeństwo jest jedną z formalnych relacji człowieka i sposobem funkcjonowania wielu kultur. Jak wynika z badania, razem? Tak. Ślub? Niekoniecznie. A może leasing, przeprowadzonego przez Wyższą Szkołę Biznesu i Przedsiębiorczości w Ostrowcu Świętokrzyskim i Fundację Bonum Humanum, co trzeci respondent w wieku osiemnaście trzydzieści lat, myślący o trwałym związku z drugą osobą, nie zamierza formalizować go oficjalnym małżeństwem świeckim lub kościelnym. Polacy odchodzą od ślubu kościelnego? Najnowsze badanie trzydzieści jeden procent badanych kobiet i mężczyzn deklaruje, że na pewno nie weźmie ślubu kościelnego, a kolejne siedemnaście procent nie jest tego jeszcze pewne. pięćdziesiąt pięć procent badanych myśli o tym, aby w przyszłości, jeśli ich obecne związki spełnią się, sformalizować go w formie świeckiej lub sakramentalnej. W ocenie profesora Zbigniewa Kaźmierczaka, filozofa z Uniwersytetu w Białymstoku, przez tysiąclecia jednostka potrzebowała rozlicznych więzów z innymi ludźmi, formalnych i nieformalnych, które były gwarancją jej przetrwania i rozwoju. Druga połowa dwudziestego wieku przyniosła na zachodzie Europy decydujące pod tym względem zmiany. Bogacące się jednostki w krajach rozwiniętego kapitalizmu zauważyły, że inni ludzie przestali być im szczególnie potrzebni do przetrwania, zauważył. Z danych Głównego Urzędu Statystycznego wynika, że co roku w fazę głębokiego kryzysu i rozwodów wchodzi około dwieście tysięcy małżeństw, to około dwadzieścia pięć procent więcej, niż jest ich zawieranych. Najwięcej osób niechętnych związkom formalnym pochodzi z wielkich aglomeracji miejskich, najmniej z tradycyjnych wiejskich i małomiasteczkowych regionów Małopolski, Warmii i Mazur oraz Podlasia. Podkreślenia wymaga jednak fakt, że młodzi z regionów wiejskich czy małych miasteczek, którzy migrowali do wielkich miast, zmieniają podejście i formułują deklaracje podobne do wielkomiejskich rówieśników, podkreśliła doktor W S B Irena Motow, recenzentka badania. Jak dodała, interesującą jest bardzo niska deklaracja dla sformalizowanych związków w grupie osiemnaście dwadzieścia latków. W tej grupie tylko czterdzieści dziewięć procent deklaruje chęci zawarcia związku małżeńskiego, przy prawie osiemdziesiąt dziewięć procent deklaracji wspólnego życia z drugą osobą. Tylko trzydzieści trzy procent tych osób chce żyć w związku sakramentalnym, stwierdziła.
Ślub kościelny nie dla Polaków. Eksperci wymieniają przyczyny. Jak wynika z badania, na zmniejszenie liczby ślubów częściowo wpłynęła pandemia, która ograniczyła możliwości organizacji wesel i przyjęć, ale nawet przy tym wpływie od wielu lat umacniają się nowe tendencje, związane ze wstrzymywaniem się młodych ludzi od oficjalnej przysięgi małżeńskiej. Przyczyny tego zjawiska mogą mieć swoje źródła ekonomiczne, psychospołeczne, światopoglądowe i strukturalne. Jeżeli rzeczywistość społeczna jest galaretowata, a taka teraz jest, to i życie człowieka nie będzie stabilne. To znajduje odzwierciedlenie w komórce społecznej i zaczynamy się zastanawiać, że może nie warto tak szybko podejmować decyzji na przykład o małżeństwie, skomentował psychoterapeuta doktor Mariusz Jędrzejko z W S P I P, redaktor naukowy i kierownik badania. Kiedyś małżeństwo było czymś trwałym, a dziś co trzecie się rozlatuje. Uważam, że ta społeczna galareta dotknie połowy społeczeństwa, bo oprócz czynników ekonomicznych są też inne mechanizmy, między innymi widoczna utrata autorytetu przez Kościół, zauważył i dodał, że jeżeli autorytet traci instytucja Kościoła, to tracą na tym między innymi ślub sakramentalny, spowiedź, chrzciny. Polacy odchodzą od ślubu kościelnego? Obudzicie się z ręką w nocniku. Według Jędrzejki Kościół współczesny nie umie sobie poradzić z kryzysem, w którym się znajduje, chce go przeczekać, przemilczeć. To jest dopiero początek, bo trzeba popatrzeć na ten proces szerzej. Ci ludzie, którzy teraz odeszli z Kościoła, to oni nie zaprowadzą tam swoich dzieci. Można to porównać do kuli śnieżnej, która się toczy z góry i nabiera coraz większej objętości. Nie wyobrażam sobie upadku Kościoła, bo nie mamy innej instytucji, która przez tyle lat miała taki kapitał moralny, powiedział. Byłem ostatnio w Limanowej, można powiedzieć, że to centrum polskiego katolicyzmu. osiemdziesiąt dwa procent respondentów z Limanowej jest zdania, że jedynym możliwym ślubem jest związek sakramentalny. Tam ludzie są przekonani, że ten proces odchodzenia od Kościoła i spadająca liczba zawieranych małżeństw ich ominie. A ja im mówię, obudzicie się z ręką w nocniku, bo i tak to do was przyjdzie, podkreślił. Procesy ekonomiczne też wpływają na podejście do małżeństwa. Bardzo dużo ludzi nie chce zawierać formalnych związków, bo dziś opłaca się być samemu. Przykładem może być zapisanie dziecka do żłobka czy przedszkola. Jak kobieta będzie samotną matką, to takie miejsce dostanie w pierwszej kolejności. To oznacza, że polityka socjalna państwa jest źle ukierunkowana, powiedział Jędrzejko.
W ocenie eksperta ludzie młodzi potrzebują edukacji przedmałżeńskiej, tłumaczenia, przygotowania i wspierania, a nie pójścia w metodę, że zapłacisz więcej, jak będziesz chciał się rozwieść. Jędrzejko odniósł się do projektu przygotowanego w Ministerstwie Sprawiedliwości, które przewidują między innymi zmiany w opłacie za pozew rozwodowy. Obecnie wniosek kosztuje sześćset złotych, a połowa tej kwoty może zostać zwrócona, kiedy małżonkowie nie chcą, by orzekać o winie jednej ze stron. Jeżeli zmiany w rozwodach zaproponowane przez resort wejdą w życie, zwrot kosztów możliwy będzie tylko w przypadku separacji. Metoda kar finansowych sprawdza się na ulicy, kiedy mówimy o wyższych mandatach karnych. Ale tę metodę chce się teraz przenieść na relacje społeczne, to nie zadziała. Musimy dać przyzwolenie na to, żeby ludzie się rozwodzili, kiedy do siebie nie pasują i tego nie utrudniać, powiedział doktor Jędrzejko. I dodał, że jego zdaniem, bolszewickimi metodami zakazów buntuje się ludzi przeciwko władzy i nakręca kolejny sprzeciw przeciwko Kościołowi i systemowi wartości. W rezultacie ludzie nie będą w ogóle chcieli zawierać małżeństw, podsumował. Badanie zrealizowane zostało metodą ankietowa na portalach społecznościowych w okresie od listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na próbie tysiąc trzydzieści osiem osób w wieku osiemnaście trzydzieści lat. Badania jakościowe zrealizowano na grupie czterdzieści dziewięć respondentów.